Witajcie, moi drodzy. Dziś kolejny raz wracamy do tematu życiowej energii. Ten temat jest na tyle ważny i tak często ignorowany, że ważne jest to, żebyśmy w końcu zaczęli o tym otwarcie mówić. Ważne jest to, żebyśmy w końcu otwarcie powiedzieli, że nie ma wymówek od tego, żebyśmy w końcu zaczęli dbać o siebie i o swoją życiową energię. I tak jak mówiłem Wam ostatnio, nie ma rozwoju osobistego, skupiania się tylko i wyłącznie na swojej psychice, mentalności, na swoich emocjach, bez skupiania się nad swoim ciałem. Bo nasze ciało albo będzie nam pomagać w zmianie osobistej, w rozwoju osobistym, w lepszym czerpaniu radości z życia, albo będzie nam to wszystko utrudniać. I rozwój osobisty zawsze powinniśmy traktować łącznie, czyli praca nad ciałem i praca nad psychiką, nad mentalnością. Zawsze idziemy tutaj dwutorowo. Natomiast bardzo wiele osób ciągle powtarza sobie takie bezsensowne historie, że ciężko jest im dbać o swoje zdrowie. Bo zobaczcie, że ludzie tak naprawdę nie mają kłopotu ze zdrowiem, dlatego że nie wiedzą, jak dbać o zdrowie. O tym moglibyśmy mówić jeszcze kilkanaście lat temu, że informacje, wiedza, to wszystko było trudno dostępne. Natomiast teraz to wszystko jest bardzo łatwo dostępne na wyciągnięcie ręki. Natomiast przez to, jakie my historie powtarzamy w swojej głowie i do innych osób, to my sami siebie blokujemy przed tym, żebyśmy skorzystali z tej wiedzy. I dlatego mówię, że ludzie nie mają problemu ze zdrowiem właśnie z powodu braku wiedzy. Nie. Wszyscy doskonale wiemy, jak dbać o swoje zdrowie, co robić, aby nasze zdrowie było lepsze. Więcej ruchu, lepsze odżywianie, lepszy sen, odpoczynek, radzenie sobie ze stresem. To są podstawy, o które każdy z nas może zadbać, ale przede wszystkim każdy z nas chociażby miał po jednym pomyśle, żeby w jakiś sposób lepiej wpłynąć na swoje odżywianie, na swój ruch, na sen i tak dalej. Czyli mamy te pomysły w sobie, natomiast my z tego nie korzystamy. I tu blokują nas nasze przekonania i blokuje nas często nasze nastawienie, nasza psychika. Bardzo ciekawe jest to, że ludzie bardzo dużo w dzisiejszym świecie rozmawiają na temat zdrowia, zdrowia fizycznego, jak o to zdrowie dbać. Często rozmawiamy też o zdrowiu psychicznym, chociaż tutaj często nie łączymy tego zdrowia psychicznego z fizycznym. Natomiast śmiało można powiedzieć, że ludzie rozmawiają na ten temat. Natomiast na końcu bardzo wiele tych osób, mówiąc o tym, jak dbać o zdrowie, o psychikę, powtarza sobie takie błędne historie, że oczywiście wiem, jak to zrobić, wiem, jakby dbać o to zdrowie, natomiast ja tego nie robię. I z tym jest problem, że my mamy w sobie tą wiedzę. Oglądamy wiele materiałów, czytamy różne rzeczy, po prostu z każdej strony docierają do nas informacje, Natomiast my mamy problem z tym, że nie ma tego wdrożenia w nasze codzienne życie. Że my wiemy, a jednak tego nie robimy. I tu zastanówmy się wspólnie, jak możemy to przełamać. Nie tylko wiedzieć, jak mieć lepsze zdrowie i większą energię życiową, tylko jak małymi krokami wprowadzać to do swojej codzienności. I problem większości osób związany jest z takim odwlekaniem, że nie dziś, ja się tym dziś nie będę zajmować. Jutro, za tydzień, od nowego miesiąca, od nowego roku. Zawsze myślimy o dbaniu o siebie w kontekście przyszłości. Natomiast nie skupiamy się na tym, co możemy zrobić już dziś, żeby mieć więcej energii, albo co możemy przestać robić już dziś, żeby tej energii nie wydatkować na coś, co jest zupełnie nam zbędne. Bo wiele osób to są takie osoby, które mają taki styl życia, który wysysa z nich energię. Toksyczne relacje, ciągły, bezsensowny stres, takie wchodzenie w konflikty, których można by było uniknąć, to są sytuacje, które wyniszczają nas energetycznie. To jest to spotykanie się z osobami, które możemy nazwać takimi wampirami emocjonalnymi, wampirami energetycznymi, a jednak my stale powtarzamy te spotkania i ciągle pozwalamy na to, żeby inne osoby wysysały z nas tą energię. A więc my robimy dużo rzeczy, które są przeciw takiemu sposobowi nadbania o siebie, czyli chodzi o to, że my pozwalamy na to, akceptujemy to, żeby w naszym życiu były różne rzeczy, sytuacje, osoby, zachowania, pewne nawyki, które wyczerpują naszą energię. I czasami nic więcej nie trzeba robić, żeby mieć tej życiowej energii więcej. Tylko trzeba ograniczyć te rzeczy, które już robimy i one z nas energię wysysają. I osoby, które trafiają do mnie właśnie z tym problemem braku życiowej energii, braku takiej motywacji, braku chęci do działania, jakiegoś życiowego zagubienia, to są często właśnie osoby, które ciągle skarżą się na taki przewlekły brak energii. Czy to tej intelektualnej, czy emocjonalnej, czy fizycznej, tak jak Wam ostatnio w materiale mówiłem, że energię życiową możemy podzielić na takie trzy kategorie. I te osoby bardzo często używają takich wymówek, które wydają się na pierwszy rzut oka takie wiarygodne, takie prawdopodobne. Na przykład mówią, że w mojej branży to jest tak ciężko, ludzie tak ciężko pracują, że przecież musimy z czegoś zrezygnować i zazwyczaj rezygnujemy z tego, żeby dbać o siebie. I potem z takimi osobami szukamy rzeczywiście, czy wszystkie osoby w ich branży, w ich firmie, w ich zespole to są osoby, które mają kiepskie zdrowie? I raptownie okazuje się, że nie. Że do tej pory zwracali uwagę na tych, którzy właśnie w taki sposób postępowali, ale w ich zespole, w otoczeniu są osoby, które dobrze wyglądają, fajnie dbają o siebie i czują, że mają więcej tej energii. A więc nie wmawiajmy sobie, że taki jest akurat standard w naszej branży, w naszej rodzinie, w naszym gronie znajomych, bo zawsze możemy znaleźć kogoś, kto ten schemat przełamuje, a nawet jak takiej osoby nie znajdziemy, To my możemy być takim promykiem zmiany i jeżeli my zaczniemy się zmieniać, a często o tym moi klienci mówią, taki efekt pozytywnego wpływu na innych, czyli te osoby, które ze mną pracują, dbają o tą swoją życiową energię, dbają o siebie zarówno na tym poziomie fizycznym, jak i psychicznym i raptownie okazuje się, że ich bliscy, ich otoczenie podpytuje, a co ty robisz, że tak lepiej wyglądasz, jesteś taka uśmiechnięta, co robisz ze swoim życiem, że tak się jakoś inaczej czujesz, inaczej się zachowujesz. I my też możemy być takim pozytywnym motorem zmiany w naszym otoczeniu, tylko musimy wykonać ten pierwszy krok, a nie ciągle powtarzać sobie pewne historie, że zajmiemy się tym jutro, za tydzień, za rok, a tak naprawdę odwlekamy to w taką przyszłość, która nigdy nie nadchodzi. Bo my szukamy takiego idealnego momentu, kiedy będzie wszystko spokojnie, dużo czasu, nic się nie będzie działo, to wtedy się sobą zajmiemy. Tylko że taka chwila nigdy nie nadejdzie w naszym życiu, nigdy nie będzie idealnego momentu, żeby zadbać o siebie, bo ten idealny moment jest właśnie dziś. Dziś, kiedy to oglądasz, możesz na pewno zrobić coś, co albo podwyższy chociaż trochę tą twoją życiową energię, albo przestaniesz ją wykorzystywać na takie rzeczy, które są zupełnie zbędne. A więc albo coś zrób, albo przestań coś robić, a na pewno wpłynie to pozytywnie na twoją życiową energię. I trzeba powiedzieć sobie szczerze, że my stale zaciągamy taki kredyt zdrowotny u samych siebie i w końcu nam się odbije to czkawką. I dlatego nagrywam dla was ten ważny moim zdaniem materiał, ponieważ nie chcę, żebyście pozwolili na to, żeby właśnie ten kredyt zdrowotny, który cały czas zaciągacie u siebie, czyli myślicie o tym, żeby zająć się swoim zdrowiem fizycznym w przyszłości, żeby tą swoją energię życiową, żeby o to zadbać w przyszłości, żeby się to nie odbiło czkawką. I dlatego trzeba zająć się już teraz, nawet jeszcze przed świętami, nawet przed Nowym Rokiem. Już teraz można zrobić coś, co na pewno pozytywnie na was wpłynie, a może nie tylko na was, ale też na wasze otoczenie. Bo ktoś musi przerwać w końcu ten błędny krąg wyniszczania się po kawałku, zaciągania tego kredytu zdrowotnego, który koniec końców bardzo źle się dla nas skończy. Bo jeżeli naprawdę chcecie mieć życiowy sukces, bez względu na to, w jakim obszarze, czy to chodzi o relacje, o pracę zawodową, o rozwój waszych pasji, jakikolwiek sukces życiowy wymaga życiowej energii, bo musi nam się chcieć coś zrobić, chcieć się wystawić na pewne nowe okoliczności, pewne zagrożenia. A więc musimy mieć w sobie siłę, która buduje nasze zaufanie, że po prostu damy sobie radę. Z drugiej strony, taka energia życiowa potrzebna jest nam do tego, żebyśmy cieszyli się życiem.
Bo każda osoba, której życiowej energii brakuje, w końcu przestaje cieszyć się życiem. Bo pamiętaj, że im niższą masz tą życiową energię, tym trudniej ci jest zbudować życiowe szczęście. Ten poziom, ogólny poziom twojego szczęścia jest dużo niższy. No bo trudno cieszyć się życiem, jeżeli ty masz ledwo siły, żeby podnieść się z łóżka, jeżeli czujesz, że po przespanej nocy i tak dużo więcej energii w tobie nie ma. Im niższy masz poziom energii, tym mniejszą ochotę masz na rozwój, na naukę, na przekraczanie swoich granic, na to, żeby tak na poważnie podejść do rozwoju osobistego. Czym niższą masz tą energię, tym słabiej oceniasz swój wpływ na otoczenie, słabiej oceniasz swoje sukcesy i zaczynasz dostrzegać, że inne osoby sobie dobrze radzą, a ty sobie radzisz słabo. To jest właśnie kolejna historia osób, które mają bardzo niską życiową energię. To są osoby, które czują, że one są w najgorszym życiowym położeniu, a wszystkim innym osobom tak to wszystko przychodzi z łatwością. Szukamy właśnie wtedy takich porównań i czujemy się od wszystkich osób gorsi i to jest też nasz problem. Dlatego trzeba wyjść z tego takiego dołka energetycznego i zobaczyć, że my też sobie możemy lepiej poradzić. I żeby odzyskać poczucie kontroli nad swoim życiem, musimy zacząć dbać lepiej o siebie. Bo tutaj występuje to zjawisko tego błędnego koła, o którym Wam mówiłem na poprzednim materiale. Czyli czym mniej masz energii życiowej, tym trudniej ci jest zadbać o siebie, bo zawsze stawiasz siebie na ostatnim miejscu. I jak stawiasz siebie na ostatnim miejscu, no to masz tej energii coraz mniej i błędne koło się napędza. A więc każda osoba, która zaczyna mieć problemy z tą życiową energią na tych trzech poziomach, intelektualną, emocjonalną czy fizyczną, to taka osoba w końcu poczuje brak pewności siebie, spadające poczucie własnej skuteczności, mniejszą wiarę w siebie, mniejsze zaufanie do siebie, bo jak możesz sobie ufać, że poradzisz sobie w trudnych sytuacjach, skoro już nawet do takich codziennych czynności brakuje ci energii. Wiele osób, które zaczyna zauważać w sobie te energetyczne problemy, że tej siły codziennej im brakuje, to są osoby, które widzą, że coś robili w swojej przeszłości przez kilka godzin, przez kilka dni i było to skończone, a teraz tygodniami się to ciągnie i nie mogą tego dokończyć, no bo właśnie brakuje im tej motywacji, brakuje im tej energii. I dlatego tak ważne jest zobaczyć, z którą z tych energii, z tych trzech, które omawiałem ostatnio, intelektualna, fizyczna czy emocjonalna, ty masz obecnie najgorszy problem. I tak w skrócie, no bo jeżeli Was ten temat interesuje, to wróćcie do poprzedniego materiału, ale tak w skrócie, jeżeli ktoś nie oglądał tamtego materiału, to te trzy rodzaje energii możemy podzielić następująco. Energia intelektualna, czyli jeżeli tej energii ci brakuje, to masz problemy z koncentracją, z planowaniem, pojawia się zapominalstwo, problemy z kreatywnością, brakuje ci po prostu pomysłów, masz trudności w nauce, ale też trudności w rozwoju osobistym.
Druga energia, ta energia fizyczna, o której myślimy najczęściej, to jest po prostu takie chroniczne zmęczenie, słabość twoich mięśni, słaba wytrzymałość, ale też problemy ze snem, bo kiedy ty czujesz się bardzo zmęczony czy zmęczona, paradoksalnie nie możesz również spać, nie możesz się w żaden sposób doładować energetycznie. Ta energia fizyczna jest najlepiej zrozumiała dla wszystkich osób, bo praktycznie większość z nas tylko patrzy przez pryzmat energii fizycznej na swoją własną energię życiową. Ale mamy jeszcze tą intelektualną, o której powiedziałem wcześniej, oraz energię emocjonalną. I co się dzieje w sytuacji, kiedy tej energii emocjonalnej ci brakuje? Oczywiście pojawia się brak motywacji, taka życiowa apatia, takie życiowe zagubienie, bardzo szybkie wpadanie w złość, w irytację, czyli pojawia się taki ogólny problem z kontrolowaniem swoich emocji. Twoje emocje panują nad tobą, a nie ty panujesz nad swoimi emocjami. To jest to, o czym wam mówiłem w tym materiale, jak podzielić emocje i uczucia. Jeżeli chcecie tworzyć swoje własne uczucia, czyli nadawać swoją własną interpretację tym emocjom, które się pojawiają, to musicie mieć na to siłę. Jeżeli tej siły emocjonalnej wam brakuje, to nigdy z waszych emocji nie powstaną właściwe dla was uczucia, tylko będziecie kierować się trochę takimi impulsami, popędami, a potem wiele osób tego żałuje, że nie miałem tej siły w sobie, żeby powstrzymać pewne słowa, żeby powstrzymać pewne zachowania, żeby nie dokonywać pewnych wyborów. Dlatego potrzebna jest tak bardzo nam ta energia emocjonalna. I pamiętajcie również, że z energii emocjonalnej wynikają również problemy z tym, że nie radzimy sobie ze stresem. Czym mniej energii emocjonalnej, tym większe problemy ze stresem. Czym mniej energii emocjonalnej, tym większe problemy w relacjach. Dlatego podzielcie te trzy energie i zobaczcie, z którą macie największy problem. Energia intelektualna, fizyczna i emocjonalna. I tutaj zastanówmy się, no dobrze, to jak mieć więcej tej energii? Przede wszystkim chodzi o to, żeby zadać sobie takie trzy pytania. Jak mogę wypracować ten odpowiedni styl życia właśnie na bazie tych trzech pytań? I te trzy pytania możesz przyłożyć niemal od razu do swojego życia. Przede wszystkim, czego możesz robić mniej, aby mieć więcej energii? Czyli jakie negatywne nawyki w tym momencie masz, które wysysają z ciebie niepotrzebnie energię. Druga rzecz, co mogę robić więcej, czego mogę robić więcej, żeby mieć więcej energii. Praktycznie każdy mój klient ma coś takiego, co robi już dobrze i wystarczy, żeby robił tego więcej, a tej energii będzie więcej. I jest trzecia rzecz. Co nowego mogę zacząć robić, aby mieć więcej energii? Czyli jeżeli ty już masz tą aktywność fizyczną i tylko musisz ją zwiększyć, żeby było jeszcze lepiej, to zastanów się, czy może warto by do tego było dołożyć odpowiednie dla ciebie odżywianie. I to są trzy pytania, które mogą ci niemal od razu pomóc. Niemal już dziś możesz zacząć je stosować, patrzeć przez pryzmat tych trzech pytań na swoje życie, bo dzięki temu od razu zobaczysz, czego robić mniej, czego robić więcej, co już masz w sobie dobre, pozytywne, korzystne dla twojej życiowej energii. Oraz trzecia rzecz, czego ci brakuje, co robią inne osoby, które mają więcej tej energii, które w jakiś sposób pod tym kątem ci imponują, ale ty tego nie robisz. I może spróbuj, nie wszystkie rzeczy będą ci pasować. Natomiast kluczowe jest to, żeby mieć w sobie taką otwartość na eksperymentowanie w swoim życiu, próbowanie różnych rzeczy, które mogą nam pomóc. Nie wszystkie metody, techniki, nie każdy sposób pracy nad sobą będzie pasował do ciebie. Ale gwarantuję ci, że jeżeli poeksperymentujesz, to znajdziesz coś, co idealnie do ciebie będzie pasować. Dlatego jeszcze raz te trzy pytania. Czego mogę robić mniej, żeby mieć więcej energii? Czyli to są wszystkie negatywne nawyki, sposoby działania, które w tym momencie tą energię z ciebie wysysają i zupełnie niepotrzebnie. Druga rzecz. Czego mogę robić więcej, aby mieć więcej energii? Czyli już to robię. A więc bardzo ważna, pozytywna wiadomość dla ciebie. Na pewno masz coś takiego, co już dodaje ci więcej energii, tylko trzeba zwiększyć intensywność tych działań. I trzecia rzecz. Co mogę zrobić nowego, co da mi więcej energii? I te trzy pytania mogą zmienić niemal wszystko w twoim życiu. Oczywiście nie od razu, w dłuższej perspektywie. Natomiast nauczenie się patrzeć na swoje życie przez pryzmat tych trzech pytań to jest coś, co od razu da się odczuć w swoim życiu, bo ograniczasz negatywne nawyki i zachowania, dzięki temu tworzy się przestrzeń, żeby robić to, co już robisz dobrze, ale robić tego więcej i stworzy się przestrzeń, w którym ty możesz poprzyglądać się otoczeniu i poszukać właściwej dla siebie inspiracji. Czego robić mniej, czego robić więcej, co robić nowego. Niech te pytania zostaną z wami i niech to pomoże wam w tym czasie zacząć budować swoją większą energię. Bez wymówek, bez negatywnych i błędnych przekonań, tylko z pełną odpowiedzialnością za swoje życie. Każdemu z was życzę tego, żebyście mieli więcej tej życiowej energii, bo ona jest nam potrzebna do życiowego sukcesu w każdym obszarze i do szczęśliwego i spełnionego życia, którego wam serdecznie życzę.